Siemaneczko, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale, tutaj areeczeek i witam was, słuchajcie, w vlogu na moim kanale. Jak widzicie, gdzieś żeśmy wyruszyli w trasę, słuchajcie. Zrobiłem sobie kawusie w termosie, stwierdziłem, a dzisiaj jest wolny dzień, dzisiaj, słuchajcie, mamy, mamy niedzielę i stwierdziłem, kurczę, no nie będę w domu znowu siedzieć. Tydzień temu siedziałem sobie w domu i sobie myślę, kurde, ile ja tracę czasu na siedzenia w domu i robienia tak naprawdę niczego. Tak naprawdę nic szczególnego w domu nie robiłem tydzień temu i stwierdziłem, że tak być to nie będzie. I dzisiaj, czyli słuchajcie, tak naprawdę jest czternastego lutego, rozjaśnię wam e, a tele, aparat, telefon, żeby wam pokazać. Słuchajcie, jest czternastego luty, jest już po czternastej, prawie piętnasta, słuchajcie, i stwierdziłem, że pojadę sobie na małą mini wycieczkę, spełnię swoje małe mini marzenie. Znaczy się to takie marzenie, że nie marzenie, tak naprawdę już bywałem, ale chciałem pojechać, słuchajcie, nad morze zimą. Chciałem pojechać zimą i dzisiaj wybrałem cel Stegna. Stwierdziłem, że dawno mi w Stegnie nie było, a gdzieś tam mam jakby pamiątki ze Stegny. E, takie wiecie, wspomnienia, fajne chwile. I stwierdziłem, dobra, droga w miarę jest okej i faktycznie dobra była droga, wiecie, cała była odśnieżona, czarna, ale no nie, picuś, glancuś. Ale jak jechałem do Stegny, to takie, ja pierdolę. Nie, i po prostu droga w Stegnie jest straszna, znaczy jest pełno śniegu, ślisko i auto moje robiło tun, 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 nie? Już kamera zaczęła latać. No i słuchajcie, no tak i no to wyszło. Ale jestem w Stegnie, słuchajcie, mega się jara, mega się cieszę, że udało mi się gdzieś zaparkować. O dziwo, o dziwo wam powiem, że są jakby Zajęte parkingi, słuchajcie, jest pełno samochodów. Czyżby było pełno ludzi dzisiaj? Tak wiecie, się nie spodziewam, chociaż mamy ładne słoneczko, prawie, prawie bezchmurnie, więc no całkiem możliwe, że dużo ludzi będzie na tej plaży. No ja mega się jaram, mam nadzieję, że jak wejdę na plażę, to będzie bezchmurne niebo i będę sobie, słuchajcie, siedzieć, chillować, będę sobie spacerować, bo taki jest dzisiejszy mój cel, żeby dużo spacerować. Wziąłem termos, będę sobie pić gorącą kawusię, żeby się też pobudzić i żeby się dobrze ogrzać, żeby się nagrzać od środka. No i co? Ja lecę na spacer, a my się dziś widzimy już gdzieś, gdzieś na spacerku może. Zobaczcie w ogóle, tu jest plaża. Idziemy tu plażę jeszcze. A tu jest spadek i tu jest już morze.
Powiem wam, że wieje wiatr, jak na Syberii. To jest ogromne, mam całe ręce zmarznięte, tak zimno, ale uuu, taki cudowny zachód słońca jest. Szkoda, że wszystko mi się rozładowuje, no ale trudno. Słuchajcie, zmierzam w stronę. Uuu, o cię kręcę. Zmierzam w stronę auta. E, tylko, że ja przyszedłem lasem. To jest pytanie. Teraz Arek musi znaleźć drogę powrotną. <laughs> Dobrze, odezwę się do was już później. O cię pierun, widzi tato? Jak to się gibie? To się gibocze? Turururu. To się tak gibocze strasznie. O. Dobra. Idę do auta, nie jakieś pitu, pitu, pitu. Idziemy.
Słuchajcie, byłem nad tym morzem, pochodziłem, słuchajcie, zrobiłem, teraz już nie pamiętam ile, ale ponad osiem tysięcy kroków na pewno jest zrobione, więc dużo, dużo, słuchajcie. Nóżki mnie strasznie bolą, ale mega się cieszę, mega się jaram, że byłem nad tym morzem, że widziałem ten zachód słońca, że faktycznie od razu nie poszedłem do samochodu, tylko jeszcze sobie pochodziłem po tym lesie i tak dalej. I byłem na tym zachodzie, no i byłem mega podjarany, zjadłem sobie goferka. Bo jak to być nad morzem i nie zjeść goferka, nie halo. <laughs> Więc yy, fajnie było, no mega mi się podoba dzisiejszy dzień. Szkoda, że ten aparat się rozładował od tego zimna. Znaczy, z drugiej strony ja też aż tak go bardzo nie naładowałem w domu, e, bo jakby całkiem o tym zapomniałem, że gdzieś, gdzieś fajnie byłoby gdzieś pojechać. Ale był trochę naładowany, myślałem, że starczy, a tu jednak zamknął faktycznie zima to zima. Słuchajcie, ja sobie zjem, będę jechać już sobie, słuchajcie, do domku, będę jechał do domu.